Witamy wszystkich.
Ja Dziupel jeden. Nie wtrącaj mi się, nie gadam.
Mm. A jaki fon?
Dziupel jeden i M P dwieście czterdzieści, znany jako Rock, rockmanOMG.
No to mów moją nazwę na YouTubie, bo na razie nie jestem nieoficjalnie po dwieście czterdzieści.
No. Mamy trochę większe lagi niż...
Teraz zaczęło mi lagować.
Mamy większe lagi niż zwykle, nie wiemy. A, chyba wiem, czemu to jest spowodowane, bo mamy taką dużą budowlę na serwerze.
O, ja ozdobię. Ozdobiłem nasze, nasze trumny.
Ej, czekaj, czekaj, dam, czekaj, dam ci jeden wózek. Bo ja mam dwa.
Mam wózek, mam wózek.
Aha, dobra.
To oddam ci jeden wózek, proszę.
Nie chcę. Ja mam już jeden.
Dobra, i już idziemy.
Dobra, pokażemy wam dzisiaj zamek. I nie, nie cheatowaliśmy, nie, nie cheatowaliśmy sobie tego wszystkiego.
Jak widzicie?
Znowu mnie do drzwi cofnęło przed chwilą. Nie cheatowaliśmy tego. Ej, co jest?
Za...
Zamknąłeś drzwi i dzięki tobie, geniuszu, nie zaczęło tak bugować, że w drzwiach byłem. Nie zamykaj drzwi.
Mm, ale ja zawsze po sobie drzwi zamykam, to jest grzeczność. Chyba, ale, ale tobie przed nosem zamknęłem.
Nie. W Minecrafcie to chamstwo. W Minecrafcie to jest chamstwo, a nie grzeczność. Dobra. Tory są ala ja, czyli ala dziupel.
Ale ja. Ty pierwszy, ja, ja pierwszy zademonstruję.
Ala ja. Ja jadę, zostaw mi wózek. Ej. Nie no, kurde.
No, jak widzicie, bardzo pięknie.
Chamie. No zabrałeś mi wózek, idioto. Wracaj tutaj.
Bardzo pięknie to wygląda.
Za debil.
<laughs> Dobrze.
Debil.
To idziemy.
Pół godziny rozwalać to będę. Nie, nie idzie, nie idziemy, bo ja sobie nie pojechałem.
O, to jest...
A chcę pokazać, jak to działa.
Um, um, co to jest?
A ty nagrywasz tak w ogóle?
Tak, nagrywam.
Aha, to dobra.
Dlatego mi laguje. E, zamek jeszcze nie jest skończony, według mnie nie.
No, no według mnie też. Trzeba udekorować od środka jeszcze.
O, tam widzicie naszą skrytkę.
Dobra, cicho, ja tu objaśniam, co się robi. To są tory napędzające. Gdy przycisnę ten guzik, napędza się.
Każdy to wie.
So, niektórzy ludzie są tacy tępi i nie wiedzą, więc naciskam guzik.
A nie obraż-, nie obrażaj ich.
Niektórzy są tak tępi, że nie wiedzą nawet, co to napędzator, więc...
Napędzator? <laughs> Wykazałeś się bardzo teraz.
No. No i tam historię wiesz. No napędzator napędza, nie?
No tak.
Można tak to ująć. No i jedziemy, tylko ja mam małe lagi, poza tym na kolejce zwykle laguje trochę. Pozwólcie, że skosztuję białą, białą, białej czekolady. Mm, dobra. Nie powiem z jakiej firmy, bo oni nie mają takich śmie-, świetnych.
Miałem świętych powiedzieć.
No dobrze. Jak widzicie, to jest... Ja poprawiłem te pochodnie, bo to brzy- było brzydkie. A zrobiłem takie świe- świeczniki. Ala ja.
To fajnie. Da.
No.
Tak, ty jesteś Ala, ty się nazywasz Ala. Nie, żart- żartuję.
Ala ja. Dobra. O, tutaj jest świątynia.
No tutaj jest świątynka.
O, wielki Herobrine.
<laughs> Krzyż oczywiście ja poprawiałem, bo on w pewnym tak.
No, ale zrobiłeś go raz do góry nogami.
No to już jest inna historia.
To już jest inna historia. Y- Tutaj to jest pokój gościnny.
Tutaj będzie... Mm, no tu będzie pokój gościnny, jeszcze to jakoś obudujemy.
Z, z wieżą. To jest pierwszy poziom wieży.
Nie idź tam na razie, pójdziemy schodami.
No dobrze.
Tutaj.
To poczekaj na mnie. Ja się... Ja pójdę do ciebie. I pokażemy wszystko razem.
Tutaj taki... Tutaj tacy niegodni będą klękać i prosić nas, żebyśmy ich nie banowali. A my sobie będziemy tutaj siedzieć.
No. I zbierać datki.
Dokładnie.
Tutaj zrobiłem kolejne świeczniki. To moje świeczniki są moim pomysłem.
No, on to wymyślił.
Blanki zrobiliśmy. Ja, ja je zrobiłem, ale główny zarys zrobił Dziupel.
Ty robiłeś. No, ja zarys zrobiłem.
A ja, by, a ja wykonanie.
Jeśli coś będzie krzywo, przepraszam, ale... On to wykonał, ja po prostu zarys.
Był, był, był na tym.
Jest jedno, jest jedno wykrzywienie, ale to jest po prostu mój błąd, albo błąd w budowie.
Tak. Dziupel był na haju. O, to jest, to jest wieża, wieża jeża.
Nie idź sobie więc. Cicho bądź. Wieża jeża, jak się rymło. Z tej wieży widzimy oto taki fajny widoczek na nasze chatki. Jeśli się pytacie, czyja to jest chata. To jest ta chata z cegły, jest naszego yy, serwerowego cheatera.
Mojego brata.
Serwego, serwerowego cheatera, czyli, brat, czyli brata M P dwieście czterdzieści.
Mojego brata.
<laughs> Ja schodzę, ty wchodzisz.
No właśnie. Ym, obok, obok jego chatki jest nasza skrom, nasza była skromna chatka, bo przeprowadzamy się tutaj.
Do zamku.
Tam, gdzie są schody, to jest nasz pokój. I podzielimy go na dwie połowy.
Czemu?
No dobrze, no to chyba tyle, co z tej wieży pokazujemy.
Ej, gdzie ty poszedłeś, stary? Czemu ja cię widzę ten? Na schodach, na drabinkach.
Nie wiem.
Na drabinkach widzę.
O. A tam widzimy...
Dobra, zeskakuję co tutaj. Idziemy teraz na tą wyższą wieżę.
A... Nie, pokażę...
To...
Po, po, później pokażemy wam, jak, jak to wygląda, jak gdy wydobywaliśmy kamień na ten zamek.
No.
Dobra, na którą wieżę idziemy?
Ej, wywaliło mnie.
Oj.
Słyszysz? Wywaliło mnie.
Aha.
No dobrze. To poczekamy na niego.
To mogliście zauważyć. I P serwera, ale to wam tak się wyrażę nieładnie.
Ale nie wejdziecie tutaj, bo, play, bo jest whitelista.
I serwer Hamachi jest.
Więc musicie wejść do Hamachi. A no, tutaj jest wieża.
Tu jest ta wieża, do której właśnie ja teraz wchodzę. Tam niżej jest pokój gościnny pod tą wieżą.
Chyba tutaj jest wieża trzypoziomowa.
I tada! Taki ładny widoczek.
Ale się nie ma. No, widoczek ładny. Tam jest góra, z której wydobywaliśmy kamyczek.
No, obecnie nie tam
I jeszcze z, jeszcze z wielu innych miejsc wydobywaliśmy kamyk. Ale po co wam pokazywać?
między innymi z naszej kopalni.
No.
E, Wolimy nie pokazywać, bo uznacie nas za cheaterów, a po prostu my mamy taki styl kopania. Jakbyśmy byli po prostu całkowicie najarani.
Najarani to mało powiedziane, naćpani.
<laughs> Czyli to samo. Ej, ja w ogóle zszedłem, nie wiem czemu z tych wież. Co my mamy jeszcze pokazać?
Co możemy? Y, iglo? E, tutaj są platformy.
<laughs> Nie ma igla. <laughs> Zapomniałeś o czymś.
No, no dobrze. Co jeszcze możemy pokazać?
<laughs> Nie ma.
Pokażemy tą górę? Jedną, tylko tą górę.
Którą górę?
No.
Tam, gdzie jest to tajne, czy tam, gdzie nie ma tajnego?
Y, dla widzów chyba pokażemy, co? Naszą tajną.
E, taj... To jest tajne. Tajna kryjówka jest nie do pokazywania. Jej nie pokażemy.
Aha, no dobrze. No to tajną kryjówkę zobaczycie w którymś tam odcinku, ale bardzo dalekim.
No. Pewnie uzna...
Chodźmy zobaczyć tą wieżę, górę, w której, z której wydobywaliśmy głównie kamyk. To nie głównie, ale to częściowo.
No dobra. Ale oni uznają, że ci trollowaliśmy przy tym.
Nie cheatowaliśmy.
O, moja maszynka dalej stoi. Fajnie.
Maszynka?
No, bo tam chciałem zrobić tak...
Czemu, a czemu twoja szynka?
Moja maszynka, powiedziałem.
A powiedziałeś maszynka. Jakby, jakbyś, a co to jest, do czego to?
Ale to będzie niby takie coś jak... Kurde.
Jak, jak prysznic.
Nie, oglądałeś Star Warsy?
No pewnie. Będę nagrywał.
No.
O, węgielek.
Ale jedynkę czy oglądałeś Star Warsów?
No.
No. I kojarzysz, były takie wyścigi, nie?
No. A ja wiem, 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 wiem.
I tam był właśnie taki pojazd zaokrąglony.
To się ścigali.
Był taki pojazd zaokrąglony, ja, ja go chciałem zrobić. To jest właśnie to, co kopaliśmy. To wszystko było kopane, kopane ręcznie.
No to jest... Je... Ręcznie, bo tutaj jeśli widzicie takie uszczelnienia, takie wykopane, na przykład jak tutaj, taki mościk, to tam była, tam było złoże węgla.
Bo tam, bo tam było... Gdzie?
Żęgla.
Tutaj.
O, ty, żelaza jeszcze tam nie zebraliśmy, kurde.
Gdzie?
No tam.
No właśnie.
Kurde. Ale dobra, żelazo mamy dostatek. A nie, żelazo nam się chyba skończyło ostatnio.
Nie, ja mam jeszcze tylko czternaście żelaza, więc malutko.
Aj. No.
No dobrze, no to...
Będzie trzeba trochę ten, trochę chyba.
To jest... Ta góra była epicka, a już jest mniej epicka.
No, bo taki... Dobra, przyznam się. Przyznam. Zaczęliśmy tu kopać tylko dlatego, że ja, gdy ta góra była pełna, miałem psychozę na T N T. Tak, przyznaję się. Wysadzałem na tej górze T N T. Ale nie zdobywaliśmy kamyka T N T. Kamyk to wszystko
Halo?
było wiedzieć. Dobra, już słychać, już słychać. Yy, było zakłócenie. Tylko tutaj był taki jakby górny poziom. Tutaj się sobie kilka nie walnęło.
A i zrobimy głosowanie. Zrobimy głosowanie. Czy chcecie, abyśmy grali na monsterach, czyli potworach?
Ej, wszyscy będą chcieli, żebyśmy grali na monsterach, tylko wtedy będziemy mieli takie lagi, że nie da się grać.
Nie będzie lagów, nie bój się.
No, co zrobisz, żeby lagów nie było?
Serwer, serwer odpalę na maszynce mojego brata.
O!
No, jesteśmy. No dobra. Co możemy jeszcze pokazać? Chyba nic. Prawda?
No, zbliża się noc. Ja idę do chatki.
No to, to chyba, to chyba będzie koniec tego odcinka.
Znowu ty piasku, idioto, nie pozbierałeś.
To chyba będzie koniec tego odcinka, prawda?
No.
No dobrze, to pożegnamy się z wami na wieżyczce zamku.
No, czemu na wieżyczce? Ty się żegnaj na wieżyczce.
A ty?
Ja sobie pochodzę po terenie, pozwiedzam.
No to jak widzicie, tutaj mamy...
Ty, jaskinia! Fajnie.
Na razie nie idziemy do tej jaskini, później pójdziemy.
No.
A widzicie to epickie?
Tutaj kolejka, zamek.
No. No to chyba koniec tego odcinka.
Dobra.
Żegnamy się?
No, ja, no, ja się żegnam się z wami. Dziupel jeden.
I M P dwieście czterdzieści. Do widzenia.
Na razie, cześć.